Siema, jesteśmy pod Galerią Śląską w Rybniku. Zaczynamy hunting. Witam wszystkich po długiej przerwie. Jestem dzisiaj z Kubą
Siemano. <laughs> Siemano, po raz kolejny w sumie.
i idziemy.
Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me. Yeah, my anxiety can't shake it off of me. Somebody's watching me, and my anxiety, yeah. Oh, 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 oh. Solo, no mojo, I bounce back, no pogo. Unhappy, no homo, new brands, no logos. Money on my juggler, natural hustler. Think I need a smuggler up in Russia. You could be my butler, shine my cutler. Shout out to Oyinda, that's the guzzler. Okay, next thing, my life is a wet dream. I call it a sex scene, the back is a nice tease. I tried to escape, my life is an x-ray. I'm sorry, a sex tape, you only get one take. Quiet on the set, please. Rolling anxiety in 3, 2, 1. Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me. Yeah. Anxiety, shake it off of me. Somebody's watching me. It's my anxiety. Yeah. Oh, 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 yeah. It's my anxiety, can't let it conquer me. It's my anxiety, gotta shake it off of me. It's my anxiety, can't let it conquer me. It's my anxiety, gotta keep it off of me. Yeah. Anxiety, oh, I feel it trying, keep it trying, keep it trying. Oh, I feel the silence, keep it quiet, keep it quiet. Oh, somebody's watching me. Anxiety, anxiety, oh, I feel anxiety. Court order from Florida. What's in that clear blue water? No limits, no borders. What's in that new world? Negro run from Popo. That blue light and that rojo. And it's like I get this tightness in my chest, like an elephant is standing on me, and I just let it take over. Anxiety keeps on trying me. Anxiety keeps on trying me. Anxiety, anxiety, oh, I feel it trying, keep it trying, keep it trying. Oh, I feel the silence, keep it quiet, keep Tired, oh, somebody's watching me. Anxiety, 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 anxiety. Oh, I shake it off of me. It's my anxiety, can't shake it off of me. It's my anxiety, oh, somebody's watching me. Anxiety, anxiety, oh, I feel anxiety. Can't shake it off me, shake, shake it off of me. It's my anxiety, gotta keep it off of me. Shake it off me, shake, shake it off of me. It's my anxiety, gotta shake it off of me.
Irokez znalazł paletę z kartonami. Modele fajne tam były, no ale nam się nie poszczęściło, ale przynajmniej mi się udało znaleźć Ferrarkę, no a Kubie to coś pokazywałem.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Więc tak, tutaj Kuba, siemano. I podsumowywując, mi udało się kupić dwa mainy i jeden pięciopak. Więc jako pierwsze to tak, mainy prezentują się tak, mamy Renault Espace'a F1. Tak wygląda. Szkoda, że nie ma kalki z tyłu. Przepraszam za <laughs> te dźwięki, ale no, wiercą. No. Jako drugi mamy z Empika Mattel Dream Mobile. Bardzo mi się podoba, ponieważ jest na nim ta spektra. Dobra. I jako ostatni mamy ten pięciopak. To jest pięciopak F1. Prezentuje się on następująco. Mamy tutaj te 5 modeli. Jest tutaj właśnie McLaren, Alpina, Visa, Red Bull, Kick i MoneyGram. No, ja jestem fanem F1, więc... Znaczy tak w miarę jestem <laughs> fanem F1, ale ogólnie to bardzo mi się ten pięciopak podobał, więc będzie do kolekcji. To jest F1.
Dobra, widzieliście podsumowanie Kuby, teraz widzicie moje podsumowanie. Ja tylko kupiłem Ferrari F40. Jest to moje drugie Ferrari, bo jeszcze mam takie. Tego pewnie nie widzieliście nigdzie, więc no. Jakbyście chcieli zobaczyć moją całą kolekcję, to subik, łapka w górę, jakiś fajny komentarz i nagram. No ale tylko F40 na tym huntingu, także no nie jest źle. Chociaż jeden model. Kuba ma znacznie więcej, ale jest dobrze. Jeżeli podobał wam się film, to oczywiście subik, łapka w górę. No i się żegnam. Siema.